To, że będziemy mieli polskiego szkoleniowca w Bundeslidze, jest aktualnie bardzo prawdopodobne. I nie, nie chodzi mi o Marka Papszuna, który po sezonie odejdzie z Rakowa, a o dziewiętnastokrotnego reprezentanta naszej kadry narodowej, Eugena Polańskiego, który nigdy w Ekstraklasie może i nie zagrał, a także jego imię brzmi niemiecko, ale urodził się w Sosnowcu, a naszym językiem posługuje się wyśmienicie. Jak do tego doszło? Otóż w dwa tysiące dziewiętnastym roku jako wychowanek Borussii Mönchengladbach został zatrudniony trenerem młodzieży, który miał przygotowywać młodzież właśnie do gry na seniorskim poziomie. Dwa lata później podjął się pracy z zespołem U siedemnaście. Od początku tego sezonu trenuje klubowe rezerwy, z którymi osiąga bardzo dobre rezultaty. Z regionalnego średniaka aktualnie drużyna zajmuje drugie miejsce. No dobrze, ale to raczej nie dawałoby gwarancji, że jakiś klub go do Bundesligi zatrudni. No nie, bo nie musi. Aktualny pracodawca może mu nakazać podjąć się pracy z seniorską drużyną, jeśli zwolni Daniela Farke, który osiąga niezadowalające wyniki z tą ekipą. Sama Borussia nie ma środków ani trenera stopu, ani na zakup nowych konkurencyjnych na tym poziomie piłkarzy, zwłaszcza w miejsce odchodzącego za darmo po sezonie Thurama, czy też Bensebainiego. Dlatego będzie musiała postawić na młodzież, którą bardzo dobrze zna trzydziestosiedmioletni Polak. Jest to również popularny zabieg w Niemczech, więc kto wie, czy były piłkarz nie sprawdzi się na dłuższą metę. Swoją drogą wyglądałoby to bardzo ciekawie. Z jednej strony Skorża promujący polską myśl szkoleniową w Azji, z drugiej Papszun, który może dostać zatrudnienie w Grecji. Z trzeciej Polański, który jest wychowany przez Niemców, ale jednak w C V pisze mu, że jest Polakiem, więc niejako promowałby nas za granicą. Do tego warto nie zapominać o Michniewiczu, który wydaje się, iż niedługo może objąć jakąś zagraniczną drużynę.